Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nie pamiętam już numerka. To nie jest ważne. No, taki inny domek mam. No to na początek może byśmy pojechali windą. Tak, żeby wam odświeżyć trochę technologię, <laughs> żebyście mogli też coś robić podobnego. Maszynka latająca jest prosta do zrobienia, ale to zjeżdżamy na dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Jak widzicie, trochę się winda no, nam niestety zacina i jesteśmy na dole. O, nawet nie trzeba było wiele razy próbować. O. To taka winda, jak w niektórych kopalniach. Nie wiem, czy we wszystkich kopalniach już są windy. Zdaje mi się, że jakieś nie. Nie, na pewno nie. Na pewno... Nie. Ach. Wiecie, ja wam tylko zrobię taką jedną tyciunią rzecz. Tyciunią rzecz. O, będzie widniej. <laughs> Czy tak może być? Widzowie? No co wy na to? No co wy na to? No wiele razy by się tak to powtarzało. Wiecie, może to sobie tym tak będę oświetlał tym oto zasobem. Ty, chłopie. Głównie chodzi o ten dźwięk. Nie, to nie, bo nie mam łopaty. To jakaś... Jakoś... Kurczę. Chyba się błysnęło za oknem. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ale boję się już trochę nagrywać. Ała. Ale to dźwięki. Wiecie, ja nie chcę, żeby odcinek był tak za krótki.
Patrzcie, jak widno. Może być w windach. Prawdę mówiąc, to się boję trochę już nagrywać, skoro tak grzmosi. Ale myślę, że jest okej. Jest okej. Nie. Szta winda. Oj, ubiło mnie. Ała! Boli. Ty chamie. Jeden ty cham. Z ciebie jest. Ty chamie jeden ty. Nie! Tylko nie to! Ale powiem wam jedno. Komu się nie chce czekać ciągle windą i zbiegać. Ty chamie jeden, ty cham siebie, ty cham. Co ja dzisiaj taki wesoły? W tym oto, proszę bardzo, odcinku, który teraz macie przed swoimi okami. Oka są w rosole. A komu się nie chce właśnie... A kto ma... To będzie fajny początek. Właśnie, luneta. O, proszę bardzo. Gdy wciskamy guzik budowanie, proszę bardzo, co robimy? Spróbujcie to. Pomocna luneta. Nie musicie nigdzie w ustawieniach jakoś sobie przybliżać, tylko wystarczy, że weźmiecie tą oto, proszę, lunetę. I możemy oglądać rzeczy, które są naprawdę daleko. Patrzcie, ten kwiat. Albo na przykład, a dajmy pod uwagę tu, widzicie tą trawę? Z tej odległości już jej naprawdę słabo, już ją naprawdę bardzo słabo widać. Przyglądajcie się tabliczek, bo to trzeba. No więc tak, niektórzy podsadzają się ziemią. O tak. Niektórym się nie chce brudzić rąk. A dobrze. Co? Łóżko w moim domu zniknęło lub było zablokowane. Co to diaksa?
Było zablokowane. Nie! Wtedy podsadzają się drabinkami. A komu się nie chce się męczyć, to zawsze przecież może wziąć windę. Zawsze może wziąć windę. Tylko wiecie, gdzie się to do niej wchodziło? Do jasnej, ciasnej. A kto ma lęk wysokości, nie chce się mu, a nie chce się brudzić rąk, może zrobić tą oto metodą. Wow. Teraz to już naprawdę wygląda. Może po prostu wziąć windę. Ta winda prowadzi z kopalni, wiecie. Wiecie. Wow, co ja mówię? Uf, luneta. Jakbym nie miał lunety, to bym nie wiem, co zrobił. To bym nic nie zrobił bez niej. Nie, teraz już chyba nie zagrzmiało. Chyba może te tłoki mi tak się ruszają, więc dlatego tak może. Mi się zdaje. Mam takie zwidy. Ała, boli! A! Au! Ała! Bardzo boli! Znowu ulewa. Nie, tylko nie to. Już mnie wkurza ta ulewa. I powiem wam, że jakoś wyjątkowo bez zacięcia chyba idzie winda.
Szty. Ta winda mi nie chce iść. Co za winda? A, no zapomniałem o metodzie. Trzeba się patrzeć w górę. O, jesteśmy! Moje pięterko! Słuchajcie tego, moje pięterko! No i nie ma pięterka. Uff, myślę, że się znowu, kurczę, zacięło. Widzowie, to moje pięterko tam było. Ehehehe i nic nie ma. Z mego... Wiecie? No. A więc... Biedacy! Co to jest? Że niby stół? Stół się robi z rusztowań. Z rusztowań! <laughs> Ludzie, osadnicy, wy nic nie umiecie. Co za dziad, nic nie potrafi. Nie, ja tych rzeczy nie chcę brać, wiecie. Pęgłaneczek, pęgłan sobie siedzi sen, pęgłaneczek, pęgłan sobie siedzi sen. Niestety to jest na innym świecie ta winda, więc na moim ulubionym odpada windowanie. Po angielsku winda to jest elevator chyba. I lift. Lift. Tak, lift to ja znam, ale chyba elevator to też, albo elewator. Elevator. Winda to elevator, nie? I lift. Krowa. Fu. Ty, no tak, to jest sąsiadem, żeśmy bardzo, ale to przebardzo dawno temu, pradawno temu.
To był ten pradawny portal. Pradawno temu żeśmy go znaleźli. Z moim sąsiadem. O, to były czasy. Chyba się popłaczę. Tak jak kiedyś. Nie. No tak, tak. To był ten kawałeczek nederytu. Nederu. Jednym słowem. A właśnie. Skraftujmy już sobie ten jasnogłaz. A to, że niech będzie. Haha. Okej. Okej. Ty, czyli odzyskałem. A. Ile ten odcinek już trwa? Bo już nie mam takich długich planów, żeby tak wam się pochwalić tymi technologiami. Może wam odświeżyłem trochę nieco te, jak to się nazywa, <laughs> technologie, że tak powiem. Ło, to była nasza baza kiedyś. Widzowie, wiecie jak to się grało. Ho, ho. G, H, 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 F. Co? F, G, F, V, G, F, nie. Sz. Tak, tak, pamiętam jak to budowałem. Tak, tak, tutaj by się teraz przydała jednak ta winda. Kurczę. Tak, to było nic. Tak, tutaj osiedlone drzewo. Tak, osiedlone. Osiedlowo. Można by to nazwać tak o sobie. He, to nam wybuchło. Nawet. A czekaj, bo tam jest jakiś taras.
Nawet. Kurczę. Ten teraz nie działa, nie, he, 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 he. Gdzie jest mój ulubiony? Mój ulubiony. Jak sławy kilof. Tutaj mam skrzynię i niestety tutaj mam drewno. Jakie drewno? Widzowie, to nie jest żelazo. Nie! Pingwineczek, pingwin, on sobie siedzi se. Ale nam wywalił. Nasz gość. Ja chyba często update dostaję do Minecrafta. Nie wiem, trzeba by się skupić na tych update'ach. Czy coś tam. O. Nie. Nie, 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 .pl. Więc w sumie żegnam się z wami, więc i do zobaczenia i cześć. No. W końcu się odrodziłem tam, gdzie chciałem. Więc papa. Trzymajcie się. Do zobaczenia.